Cześć przyjaciele! Wszystkie silniki posiadają napęd łańcucha rozrządu, który niestety czasami wymaga uwagi po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. We wszystkich egzemplarzach łańcuch znajduje się od strony skrzyni biegów, więc aby się do niego dostać, trzeba zdemontować silnik. Silnik drugi zero T F S I, który pojawił się po zmianie stylizacji, nie jest powszechnie stosowany, a przebieg nie jest jeszcze wysoki. Przynajmniej w tej wersji silnika nie zanotowano żadnych przypadków spalenia oleju, jak przy słabszych analogach. Drugi osiem F S I w przeszłości, nawet w Audi A sześć C sześć, często ulegał zarysowaniom. Potem sprawa została sfinalizowana, ale nieprzyjemne epizody nadal się pojawiały. Z powodu incydentów w dwa tysiące dwunastym roku Audi przestało oferować ten silnik. Jednak po badaniach i szeregu modyfikacji silnik powrócił na listę dostępnych pod koniec dwa tysiące dwunastego roku. Jedną z wad drugie osiem F S I są zatkane kanały powietrza wtórnego przeznaczonego do oczyszczania katalizatorów, po od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów. Trzeci zero T F S I, najczęściej stosowany. Do doładowania silnika nie stosuje się turbosprężarki, ale mechaniczną doładowanie typu Rutsa umieszczoną w wypukłości bloku. Głównym problemem trzeciego zero T S F I są zarysowania na ściankach cylindrów. Choroba dotyczyła samochodów wyprodukowanych przed końcem dwa tysiące trzynastego roku. Pod koniec dwa tysiące trzynastego roku pojawiły się zmodyfikowane silniki z trwalszą powłoką na ściankach cylindrów. Ale irytujące problemy nadal się zdarzały. Punktem zwrotnym był rok dwa tysiące piętnasty, kiedy silnik otrzymał żeliwne tuleje. Po od sześćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów katalizator może ulec awarii. Lepiej nie zwlekać z jego wymianą. Katalizator zaczyna stopniowo ulegać zniszczeniu, co doprowadzi do przedostania się wiórów ceramicznych do cylindrów, co z kolei spowoduje pojawienie się zatarcia i późniejszego remontu silnika. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Ponadto właściciele wersji trzylitrowych napotkali awarię termostatu, płyn niezamarzający zniknął bez śladu. Kolejnym słabym punktem są pofałdowania układu wydechowego. Po od pięćdziesięciu do stu kilometrów mocowania silnika lub pompa mogą ulec awarii. A przy dużym przebiegu wykrywa się koksowanie kolektora dolotowego. trzylitrowy turbodiesel, jeśli nie uwzględnić wspomnianych łańcuchów rozrządu, nie cierpi na żadne poważne dolegliwości. Jednak po od sześćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów można zaobserwować niewielkie nieszczelności po stronie skrzyni biegów. Wyciek następuje spod górnej miski, której śruby z czasem są wyciągane. Audi A siedem było dostępne z napędem na przednie koła lub napędem na wszystkie koła quattro.
Wersje z napędem na wszystkie koła nie korzystają już ze zwykłego torsena. Nowy centralny mechanizm różnicowy może rozdzielać moment obrotowy pomiędzy przednie i tylne koła w szerszym zakresie, do osiemdziesięciu pięciu procent na tył i do siedemdziesięciu procent na przód. W trybie normalnym sześćdziesiąt procent przyczepności przekazywane jest na tylne koła. Opcjonalnie oferowany był aktywny tylny mechanizm różnicowy, skręcający zewnętrzne koło podczas pokonywania zakrętów. Wersja z napędem na przednie koła została wyposażona w bezstopniowy wariator łańcucha V Multitronic, a wersja z napędem na wszystkie koła została wyposażona w siedembiegową, mokrą, dwusprzęgłową automatyczną skrzynię biegów S-Tronic. Najmocniejszy biturbo diesel napędzany był ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów Tiptronic firmy Z F. Szeroko stosowany był także w A siedem, przeznaczonym na rynek amerykański. Prawie wszystkie Audi A siedem na rynku wtórnym są wyposażone w robota S-Tronic. Najczęściej zawodziły automatyczne skrzynki wersji przed restylingiem, zawodziła mechatronika. Część służb nauczyła się naprawiać mechatronikę. Oprócz samej mechatroniki może zawieść także jego złącze. Ponadto czasami przeciekała obudowa filtra oleju lub wyciśnięty był O-ring z obudowy filtra. Po zmianie stylizacji poprawiono mechatronikę, a nieprzyjemne incydenty podczas wczesnych przejazdów zaczęły zdarzać się znacznie rzadziej. Jest sporo S-tronów, które przejechały ponad od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów bez naprawy mechatroniki i sprzęgła. Ośmiobiegowa Tiptronic ma opinię dość niezawodnej automatycznej skrzyni biegów. Pomimo tego, że pojawiają się skargi na wstrząsy, kopnięcia i awarie trakcji, nie było faktycznych przypadków napraw. Właściciele A siedem z przekładnią C V T nie muszą zbyt wcześnie zgłaszać się do serwisu, aby naprawić skrzynię biegów. Wszystkie skrzynie biegów pilnie wymagają regularnej wymiany oleju co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dotyczy to w pełni S-Tronic. Aby to zrobić, potrzebne są dwa rodzaje oleju: sześć litrów dla mechatroniki i pięć litrów dla części mechanicznej. Przy okazji wymieniane są filtry zewnętrzne i wewnętrzne, uszczelka miski i śruby. Na przedniej i tylnej osi zastosowano zawieszenie wielowahaczowe. Opcjonalnie oferowane było zawieszenie pneumatyczne i sprężyna zaciskowa S-Line. Zwykle trzeba zwrócić uwagę na przednie zawieszenie. Po od pięćdziesięciu do stu kilometrów łożyska kół mogą szumieć lub dolne ramiona mogą pukać. W układzie kierowniczym zastosowano elektromechaniczne wspomaganie zintegrowane z przekładnią kierowniczą. Niestety, stojak czasami zawodzi. W niektórych przypadkach udało się go ożywić po flaszowaniu jednostki sterującej. Niewiele osób potrafi jeszcze naprawić stojak, ale nawet po naprawie nie będzie on trwał długo. Wiele elementów nadwozia wykonano z aluminium, maska, przednie błotniki i drzwi.
Przy dużym przebiegu w niektórych egzemplarzach powstają odpryski na tylnych nadkolach. Od czasu do czasu zawodzi zamek klapki wlewu paliwa. Z biegiem czasu do zamka dostaje się woda, która wykańcza silnik. Pierwsze objawy to nieotwieranie się klapy przy zimnej pogodzie. Następnie przestaje się otwierać w dowolnej temperaturze. Z biegiem czasu wilgoć niszczy również niewystarczająco uszczelnione czujniki w klamkach systemu otwierania pojazdu bez kluczyka. Jeśli jeden czujnik ulegnie awarii, pozostałe również przestaną działać. W sezonie zimowym czasami po rozłożeniu lusterka odwracają się na zewnątrz. Jedynym wyjściem jest wyłączenie systemu automatycznego składania lusterek podczas mrozów. Czasami pojawiają się problemy z układem klimatyzacji. Z reguły wszystko sprowadza się do niedrogiego czujnika ciśnienia czynnika chłodniczego umieszczonego za osłoną chłodnicy. W A siedem z pierwszych lat produkcji mechanizm napędu monitora mógł zgrzytać z biegami. Dilerzy wymienili urządzenie na nowe w ramach gwarancji. Audi A siedem, jak każdy nowoczesny samochód high-tech, jest dosłownie wypełnione elektroniką, która od czasu do czasu zaczyna działać nieprawidłowo. Prawie zawsze możliwe jest przywrócenie sprzętu do życia po wyłączeniu zapłonu lub ponownym uruchomieniu M M I. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.